Lis i osioł. Lis stary, wielki oszust, sławny swem rzemiosłem, że nie miał przyjaciela, narzekał przed osłem. Sameś sobie w tem winien, rzekł mu osioł na to. Jakąś sobie zgotował, obchodź się z zapłatą. Głupi ten, co wnieść w przyjaźń z łotrem się ośmiela. Umiej być przyjacielem, znajdziesz przyjaciela.
Malarze. Dwaj portretów malarzy słynęli przed laty. Piotr dobry, a ubogi. Jan zły, a bogaty. Piotr malował wybornie, a głód go uciskał. Jan mało i źle robił, więcej jednak zyskał. Dlaczegoż los tak różny mieli ci malarze? Piotr malował podobne, Jan piękniejsze twarze.
Pan i pies. Pies szczekał na złodzieja, całą noc się trudził. Obili go nazajutrz, że pana obudził. Spał smaczno drugiej nocy, złodzieja nie czekał. Ten dom skradł. Psa obili za to, że nie szczekał.
Wino i woda. Przymawiało jednego czasu wino wodzie. Ja panom, a ty chłopom jesteś ku wygodzie. Nie piłoby cię państwo, rzecze woda skromnie, gdyby nie chłop dał na cię, co chodzi pić do mnie.
Żółw i mysz. Że zamknięty w skorupie niewygodnie siedział, żałowała mysz żółwia. Żółw jej odpowiedział: miej ty sobie pałace, ja mój domek ciasny. Prawda, nie jest wspaniały, szczupły, ale własny.